Się też opierać na, na naszych zawodnikach młodego pokolenia, plus tych kilku doświadczonych, którzy mają dać nową jakość temu zespołowi. Cieszę się, że, że będzie mógł tutaj swoim doświadczeniem pokazać młodszym piłkarzom, jak trzeba trenować, jak, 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 jakim trzeba być skutecznym, bym powiedział, pod, pod bramką. No, był królem strzelców pierwszej ligi jako zawodnik Polonii Warszawa. Pape, zawodnik doświadczony też, co prawda też młody, grał w Lechu Poznań, grał jeszcze w innych zespołach. Chciałby się tutaj u nas odbudować, poprzednio reprezentował barwy Znicza Pruszków. Zawodnik, który może grać na trzech pozycjach, bardzo pracowity, bardzo dobry i bardzo liczymy na ich doświadczenia, a przede wszystkim na pomoc, bo nie ukrywamy, że chcielibyśmy zrobić następny krok do przodu, żeby, żeby jeszcze było lepiej tutaj z naszym i środowiskiem, i ale ci piłkarze też już tutaj w sobotę o godzinie szesnastej w Legionowie będą mogli się zaprezentować. Pape już wcześniej grał ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki, wypadł, bym powiedział, pozytywnie, bardzo dobrze. Więc, więc później mamy w poniedziałek wyjeżdżamy na zgrupowanie do Ciechanowa od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego. Będziemy grali tam sparingi co trzy dni, między innymi z Legią Warszawa, Młoda Ekstraklasa, z Polonią Warszawa. Będziemy mogli pewne rzeczy potrenować, przygotować się w miarę dobrze do tych pierwszych meczy, które mamy wyjazdowe, czy z Mazurem Karczew, czy z zespołem łódzkim.